Witam Was dzisiaj z kawałkiem takiej gitary, bo wróciłem do nauki gry na gitarze. Na razie mi słabo idzie, to tylko z gryfu korzystam. E, uczę się teraz takiej włoskiej piosenki, z partyzantki jeszcze. E, pewnie ją znacie, bo teraz ją wystrzelił w kosmos serial Dom z papieru. Postanowiłem też się nauczyć jej śpiewać, więc postanowiłem ją przetłumaczyć. A że nie znam włoskiego, to przetłumaczyłem ją z hiszpańskiego, ale się okazało, że hiszpańskiego też nie znam i <laughs> bardzo fajnie mi wyszło. I was chciałem zachęcić do wysłuchania teraz mojej wersji tej piosenki, bo ona przystaje niesamowicie do polskich warunków. Dobra, czekajcie. Jesteśmy w lesie, siedzimy w domu. Nikt go nie chciał, go nie chciał, go nie chciał, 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 że wirus przyszedł. Nie wina Tuska, ani nie Ruska żadnego. No moment. I teraz wszystko przyspieszyło. Razem z wirusem wszystko szybciej. Jest! Jedziemy jeszcze raz. Kasy nam starczy, może do maja. Choć rząd wiedział, to przespał, to przespał, spał, spał. Zamiast pomocy są rzewne jaja i tarcza antyaborcji. By nam się w dupach nie przewróciło. Ktoś pomysł miał, pomysł miał, pomysł miał, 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 żeby ze strachu mieć pełne pory. Musimy iść na wybory. Boją się wszyscy, wie o tym każdy. Czy kota miał, czy nie miał, czy nie miał, miał, miał. Boją się wszyscy, a listonosze testamenty piszą już. Po co wybory? Wie dobra zmiana. Kto jej nie chciał, kto nie chciał, kto nie chciał, chciał, chciał. Po to wybory, by znów na nartach mógł sobie jeździć za dara. Jednoczy tylko nas jedna dama. Kto by nie chciał, by nie chciał, by nie chciał, nie chciał, by owa dama. Powód to durny, chociaż do urny głos dała. Więc partio moja, chociaż nie moja, po włosku ciao, mówię ciao, mówię ciao, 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 a po hiszpańsku, gdyby ktoś znał go, powiedziałbym wam adios. Adios, adios. A, a. I po hiszpańsku mówię wam adios, wesołych świąt, muchos gracias za oglądanie i wszystkiego dobrego, do zobaczenia, ciao.